Ten tydzień wyjątkowo pracowity. Próbowaliśmy schować się przed deszczem, ale obowiązki wezwały. Apelu o oddawanie krwi nie można zignorować. Kolejna akcja krwiodawstwa na terenie Dozamelu i także kolejne litry krwi trafiły do potrzebujących. Cieszył widok debiutantów, którzy przyszli po raz pierwszy. A wiecie, że Klub Honorowych Dawców Krwi PCK Dozamel ma już 50 lat? Kawał historii, tak jak nasz cykl Kiedyś Dziś. A w Kołobrzegu nasz ośrodek też zmienia się na lepsze, bo Kołobrzeg to zawsze dobre miejsce na relaks. Wypożyczycie u nas rowery i zdążycie na taki zachód słońca. Kolejny tydzień pełen wydarzeń. W naszym centrum konferencyjnym nie tylko restauracja czeka na gości. Przed nami Inno Business Mixer, czyli przestrzeń spotkań firm przemysłowych, startupów, naukowców, biznesu oraz administracji. Będą panele dyskusyjne, sesje stolikowe, a także wieczorne spotkanie Inno After Meeting. Śledźcie nasze media społecznościowe, tam relacje z tego wydarzenia.